Nacjonalizm i komunizm od dawna prowadzą ze sobą ideologiczną wojnę. W Polsce po jednej stronie tego konfliktu stoją Julki w kolorowych włosach, które domagają się przeprowadzenia aktu seksualnego na Prawie i Sprawiedliwości, psach, a także na murze oddzielającym granicę Polski od Białorusi.
Jebać psa! Jebać mur! Jebać psa! Jebać mur! Jebać psa! Jebać mur! Jebać psa!
Po drugiej stronie konfliktu posiadam narodowców, którzy przez ostatnie lata domagali się rozliczenia polskich komunistów za zbrodnie wobec narodu. W tym całym sporze ideologicznym przejawia się Kościół katolicki, Unia Europejska oraz austriacki akwarelista o inicjałach AH. Skrajna lewica jest na ogół liberalno-demokratyczna, ale nie oznacza to, że na lewicowych manifestacjach w Polsce nie można spotkać się z komunistami czy anarchokomunistami, którzy często podzielają z liberałami internacjonalizm i restrykcyjną ochronę klimatu, różniąc się jedynie perspektywą na ekonomię i prawo własności. Skrajna prawica po 40 latach komunizmu pozostała konserwatywna i katolicka, czego współcześnie przykładem może być obóz narodowo-radykalny, Młodzież Wszechpolska i Konfederacja Korony Polskiej Grzegorza Brauna. Do tego posiadamy postkorwinistów z partii Nowa Nadzieja, którzy są silnie liberalni gospodarczo, ale i tak pozostają z Ruchem Narodowym i Koroną w sojuszu. Istnieje zbyt wiele różnic, aby skrajna lewica z socjalistami i skrajna prawica z katolickimi narodowcami i liberałami ekonomicznymi tak po prostu usiadła do stołu i wspólnie doszła do konsensusu. Ale czy polscy socjaliści i narodowcy zawsze byli tak skrajnie podzieleni? I jak to wyglądało za granicą? W tym materiale opowiem o związkach pomiędzy szeroko rozumianym socjalizmem, w tym również komunizmem, a nacjonalizmem. Pierwszy przykład na powiązania między komunizmem i nacjonalizmem znajduje się w samym manifestie komunistycznym. W polskiej przedmowie z roku 1892 Fryderyk Engels napisał: Szybki rozwój przemysłu polskiego, który przerósł przemysł rosyjski, jest z kolei nowym dowodem niespożytej siły żywotnej narodu polskiego i nową rękojmią jego przyszłego odrodzenia narodowego. A odrodzenie niepodległej, silnej Polski jest sprawą, która obchodzi nie tylko Polaków, lecz i nas wszystkich. Szczera współpraca międzynarodowa narodów europejskich możliwa jest jedynie wówczas, kiedy każdy z tych narodów będzie u siebie w domu zupełnie niezależny. Rewolucja 1848 roku, w której bojownicy proletariaccy musieli pod sztandarem proletariatu wykonać robotę, która właściwie należała do burżuazji, urzeczywistniła jednocześnie przez wykonawców swego testamentu, Ludwika Bonaparte i Bismarcka, niepodległość Włoch, Niemiec, Węgier.
Polskę zaś, która od roku 1792 dokonała dla sprawy rewolucji więcej niż wszystkie te trzy narody razem, Polskę pozostawiono samej sobie, gdy w roku 1863 uległa przemocy dziesięciokrotnie potężniejszych sił rosyjskich. Zaraz jakiś apologeta marksizmu odpowiedziałby, że przecież Marks dążył do rewolucji ponadnarodowej, zjednoczenia robotników we wspólnej sprawie, że Marks krytykował wojny między państwami, jakoby robotnicy nie mieli w niej swoich interesów, że to słowa Engelsa, nie Marksa, a Engels był przecież kiedyś narodowcem. Z pomocą przychodzi nam artykuł pod tytułem Klasy, narody i rasy Karola Marksa i Fryderyka Engelsa Refleksja o nacjonalizmie, w którym autor Krzysztof Jaskułowski tłumaczy, że Karol Marks i Fryderyk Engels nie skupiali się na samym nacjonalizmie, a opisując narody byli często nieprecyzyjni, stosując uproszczenia, na przykład utożsamiając naród z państwem, plemieniem czy nawet rasą. Teoria teorią, ale jak to wyglądało w praktyce? Pierwszym luźnym przykładem związku między nacjonalizmem i socjalizmem jest duet Bolesława Limanowskiego oraz Zygmunta Balickiego. Obaj panowie byli zwolennikami socjalizmu i popierali dążenia do utworzenia niepodległego państwa polskiego. Z nacjonalizmem najbardziej związał się Zygmunt Balicki, który przekonał nawet Bolesława Limanowskiego do wstąpienia do Ligi Polskiej w 1887 roku. 2 lata później Limanowski wstąpił do Gminy Narodowo-Socjalistycznej, organizacji skupionej na polskich studentach w Paryżu, do której należał późniejszy polityk narodowej demokracji i dwukrotny premier II RP Władysław Grabski. Celem Gminy Narodowo-Socjalistycznej było stworzenie niepodległego państwa polskiego, które zlikwidowałoby dotychczasowy model społeczno-ekonomiczny, w którym największe możliwości posiadali jedynie najbogatsi mieszkańcy. Sam Limanowski miał też swój wkład w budowę Polskiej Partii Socjalistycznej i późniejszej PPS Frakcji Rewolucyjnej. Do tych organizacji jeszcze wrócimy. W latach 30. Obóz Wielkiej Polski, organizacja narodowa założona m.in. przez Romana Dmowskiego po przewrocie majowym, przeistoczyła się w obóz narodowo-radykalny, który już rok po założeniu, bo w 1935 roku, podzielił się na dwie radykalne organizacje o autorytarnym motywie, jakim był ONR Falanga i ONR ABC. O ile Falanga kierowana przez Bolesława Piaseckiego uznała rząd na uchodźstwie i ostatecznie stała się częścią Armii Krajowej, o tyle ONR ABC starał się pozostawać niezależny najpierw w ramach Narodowych Sił Zbrojnych, a potem jako osobna organizacja utożsamiająca się ze Związkiem Jaszczurczym. Pomimo przedwojennej sympatii, dla wielu polskich nacjonalistów walka z niemieckim okupantem była oczywista, nie tylko ze względu na fakt zbrojnej napaści, ale też ze względu na prześladowania i likwidację środowisk narodowych, nawet tych sprzyjających III Rzeszy.
W trakcie okupacji zarówno z rąk niemieckich, jak i sowieckich zginęło wielu działaczy i polityków przedwojennego środowiska narodowego. Można tu wymienić m.in. Aleksandra Dębskiego, rozstrzelanego przez Niemców, Jana Mosdorfa, rozstrzelanego przez Niemców w obozie oświęcimskim, czy Pawła Musiała, ściętego na gilotynie w katowickim więzieniu. Polscy nacjonaliści wchodzili też w konfrontację z komunistami. Walczyli oni pod barwami Armii Krajowej, Narodowych Sił Zbrojnych, Związku Jaszczurczego oraz Wolności i Niezawisłości. Wiązało się to z represjami sowieckich i polskich komunistów już od pierwszych lat powojennych. Nie oznacza to bynajmniej, że polscy komuniści trzymali się sztywno nauk Karola Marksa o ponadnarodowym zjednoczeniu robotników. Polscy komuniści korzystali z narracji polskich nacjonalistów, aby uderzać w przedwojenne rządy sanacyjne, w tym samym samego Józefa Piłsudskiego, który nawet po swojej śmierci posiadał bardzo duży autorytet społeczny i który przecież poprowadził przeciw bolszewikom Wojsko Polskie w kontrofensywie znad Wieprza. Przykładem takiej komunistyczno-narodowej propagandy jest broszura o nazwie Praca polityczno-wychowawcza w wojsku, która była oficjalnym pismem Głównego Zarządu Polityczno-Wychowawczego w Wojsku Polskim. W numerze 11 z listopada 1945 roku możemy przeczytać artykuł zatytułowany Zdemaskowana legenda. Antynarodowa klika sanacyjna dla utrzymania, wbrew woli narodu, władzy w swych rękach stosowała system kłamstw i legend. Miały one usprawiedliwić dyktaturę opatrznościowych mężów spod znaku Ozonu i Berezy, golędzinowskich łamignatów oraz ministrów stupajek w stylu pana Sławoja. Ze specjalną troską budowano legendę opromieniającego Józefa Piłsudskiego, największego Polaka wszechczasów, jak go nazywał wierny jego sługa i wykonawca rozkazów Ignacy Mościcki. To dopiero pierwszy akapit, a od razu mamy tu do czynienia z atakiem na rząd sanacji Józefa Piłsudskiego, czyli wielkiego przeciwnika Romana Dmowskiego, następcy pierwszego marszałka, czyli Rydza Śmigłego, Ozonu, czyli nacjonalistycznej organizacji Śmigłego, będącej konkurencją dla dotychczasowego ruchu narodowego w Polsce, oraz wspomnienie nieszczęsnej Berezy Kartuskiej, w której władza sanacyjna przetrzymywała przeciwników politycznych, do których zaliczali się zarówno nacjonaliści ukraińscy, jak i polscy związani ze Stronnictwem Narodowym i ONR-em. Nawet atak na polskiego chemika i późniejszego prezydenta Ignacego Mościckiego jako sługi Piłsudskiego było zbieżne z przedwojenną krytyką środowiska narodowego, które w 1933 roku zbojkotowało parlamentarne wybory prezydenckie.
W dalszej części artykułu autor wypomina Piłsudskiemu służalczość wobec generała gubernatora von Besselera, którą porównał nawet do sielanki tożsamej z wizytami Göringa w Białowieży. Co ciekawe, jednym z ostrych zarzutów wobec Piłsudskiego miało być zaniedbanie sprawy granicy z Niemcami. Na podstawie cytowanych wypowiedzi można stwierdzić, że już w czasie wojny 1914-1918 roku Piłsudski prowadził zdecydowanie proniemiecką politykę, która w dalszym rezultacie miała nas kosztować utratę znacznej części Śląska, Gdańska, Mazur i Warmii. W czasach Bolesława Bieruta jedni polscy nacjonaliści trafiali do więzień, a drudzy wspierali ich narrację. Mimo tych zarzutów, po części prawdziwych, a po części zmyślonych, Józef Piłsudski i związani z nim socjaliści z PPS również posiadali poglądy bliskie nacjonalistom. Józef Piłsudski i prowadzeni przez niego działacze z PPS byli nie tylko socjalistami postulującymi solidarność klasową, ale również patriotami lojalnymi sprawie polskiej. Doprowadzało to do konfliktów z innymi ideowymi socjalistami, którzy pozostali wierni marksistowskiej walce klas i zjednoczeniu ponadnarodowemu. W socjalistycznym przedświcie można natknąć się na stanowisko polskich patriotycznych socjalistów względem socjalistów rosyjskich. Przytoczmy krótki fragment z artykułu z sierpnia 1893 roku. Lecz walka z caratem dla PPS jest tylko walką z jedną z form rządu rosyjskiego w Polsce i nie wypełnia wcale naszego programu politycznego. PPS wystawia w swym programie żądanie samodzielnej Rzeczypospolitej Demokratycznej. Kwestia narodowa nie była też obca Leninowi, który na początku rewolucji bolszewickiej obrał dosyć nieoczekiwany kierunek. Pisze o tym Józef Mackiewicz w książce Zwycięstwo prowokacji. W życiu nie ma nic stałego ani nic niestałego. Historia może się powtarzać albo nie powtarzać. Czasem ma się wrażenie, że ci, którzy upierają się, że historia się nigdy nie powtarza, czynią tak, bo lenią się z nią zapoznać. W dziejach komunizmu, od jego powstania do dnia dzisiejszego, główne elementy powtarzają się jak na zgranej taśmie fotograficznej. Czy był to przypadek, czy też Lenin przewidział genialnie rolę, jaka przypadnie nacjonalizmowi w dziele ugruntowania bolszewizmu? Przewrót bolszewicki oparł Lenin na dwóch dekretach. Dekrecie o pokoju i dekrecie o ziemi, ogłoszonych już nazajutrz po wybuchu rewolucji, to jest 8 listopada 1917 roku. Ale zaledwie po tygodniu, dnia 16 listopada, dołącza słynną Deklarację Praw Narodów Rosji, która obwieszcza prawo wszystkich narodów byłego imperium do samostanowienia i niepodległości, włącznie z oderwaniem i stworzeniem samodzielnego państwa.
Pozornie akt ten mógł doprowadzić do zupełnego rozproszenia sił rewolucyjnych, a tym samym do unicestwienia rewolucji bolszewickiej, która wobec znikomej garstki jej zwolenników widoki powodzenia oprzeć mogła wyłącznie na potężnym scentralizowaniu władzy. Prawda, że w istocie deklaracja była pustym frazesem, gdyż decyzja, co jest prawdziwym wyrazem woli narodu, oddana została nie w ręce narodu, lecz w ręce jaczejek bolszewickich. Józef Mackiewicz opisuje sytuację m.in. Białorusinów, dla których bolszewicy stanowili realną pomoc w stworzeniu własnego państwa. Decydujący wpływ miał przy tym radykalizm społeczny, który cechował białoruski ruch narodowy. Po wybuchu rewolucji bolszewickiej hasła rzucone przez białoruską hromadę w praktyce nie różniły się prawie od bolszewickich haseł socjalnych. Za głównego wroga Hramada uznała polską reakcję i rosyjską kontrrewolucję. Wprawdzie już 28 grudnia 1917 roku zwołany został do Mińska ogólnobiałoruski kongres, który powołując się na deklarację Lenina żądał niepodległości i niepodległość Białoruskiej Republiki Narodowej istotnie została proklamowana 9 marca 1918 roku. To jednak nie przeszła bez większego echa w kraju, zarówno ze względu na brak rozporządzalnej siły, jak indyferenteryzm narodowych mas białoruskich. Mackiewicz opisuje dalej VI Kongres Komunistycznej Partii Północno-Zachodniego Kraju, który przybrał nazwę Pierwszego Kongresu Komunistycznej Partii Białorusi i proklamowanie Białoruskiej Socjalistycznej Republiki. Zacytował przy tym pewnego białoruskiego historyka. Przez długi czas należeli oni do narodowych organizacji, dążących do przeistoczenia Białorusi w państwo narodowe. Dla nich strona narodowa była decydującą w danym wypadku. Również białoruscy komuniści udzielali pierwszeństwa sprawie narodowej. W ten sposób wszakże, iż wyzwolenie narodowe usiłowali skoordynować z ideologią komunistyczną. Józef Mackiewicz nazywa połączenie nacjonalizmu z komunizmem swojskim gomułkizmem, mając na celu wyjaśnienie polskiemu odbiorcy, że Władysław Gomułka, prowadząc narodową politykę, wcale nie wyróżnia się na tle innych komunistycznych przywódców. Wraca do tego w kontekście Białorusi, o której pisze. Klasycznym przykładem tworzenia gomułkizmu pierwszych lat rewolucji bolszewickiej służyć może sowiecka Białoruś. Sądzę, że moi przyjaciele Białorusini nie wezmą mi za złe przytoczenia tych szczegółów. Nie może być bowiem nic ubliżającego w stwierdzeniu, że narodowy ruch białoruski znajdował się w tym okresie w stadium początkowym. Ilość uświadomionych Białorusinów nie stała w żadnej proporcji do rozległych obszarów etnograficznie białoruskich, zjednoczonych od 30 grudnia 1922 roku w Związkowej Sowieckiej Republice Białoruskiej, czyli BSSR. W ten sposób eksperyment białoruski Lenina uważać można za wzorcowy w tej dziedzinie, tak jak całość eksperymentu narodowego NEP-u stała się wzorcem dla przyszłych republik ludowych, a więc i dla PRL.
W marcu 1923 na 12. Kongresie Związkowym potępiony zostaje system rusyfikacyjny Rosji carskiej i powzięta uchwała o praktycznym przeprowadzeniu białorutenizacji. W lipcu 1924 plenum CK partii BSSR postanawia wprowadzić przymusowo język białoruski we wszystkich urzędach, instytucjach i organizacjach partyjnych, państwowych i społecznych. Pracownicy, którzy nie nauczą się po białorusku w terminie przewidzianym, będą zwolnieni ze służby. W tym celu utworzone zostają przymusowe kursy języka białoruskiego. Sam gomułkizm Mackiewicz rozumiał jako komunizm mający w swoim centrum naród. Gomułka w czasie powstania na Węgrzech i protestów w Wielkopolsce w 1956 roku wykreował taką narrację, że to on chroni Polskę przed sowieckimi czołgami mającymi rozprawić się z antykomunistycznymi protestami. I to właśnie on otrzymuje od Chruszczowa zgodę na polską drogę do socjalizmu. Wracając do samego PRL-u, ciekawym przykładem połączenia komunizmu i nacjonalizmu jest przypadek wspomnianego już Bolesława Piaseckiego i jego organizacji PAX, Katolicko-Narodowego Stowarzyszenia współpracującego z rządem PRL-u. Józef Mackiewicz w cytowanej już książce Zwycięstwo prowokacji w specjalnie dedykowanym rozdziale opisuje genezę PAX, widząc ją w Krakowie lat 40. Kiedy komuniści wkroczyli na ziemię polskie w 1944 roku, polska arystokracja i burżuazja panicznie uciekała do Krakowa, mając nadzieję na uniknięcie represji z września 1939 roku, których dopuszczała się Armia Czerwona. Wówczas pewien komentator polityczny, Aleksander Bocheński, związany z przedwojennym ruchem konserwatywnym i gazetami Bunt Młodych oraz Polityka, głosił w Krakowie hasła ugodowe z niemieckim okupantem. Wynikało to m.in. ze skutków Powstania Warszawskiego, doprowadzającego polską stolicę do kompletnej ruiny. Bocheński, podobnie jak przedwojenne środowisko skupione wokół Władysława Studnickiego, uważał wtedy, że największym zagrożeniem dla Polski był Związek Radziecki, który dla niego wciąż był Rosją, bazującą na swoim barbarzyńskim imperializmie. W 1945 roku Armia Czerwona podchodziła pod Kraków. Duża część arystokracji zdążyła uciec do krajów zachodnich. Aleksander Bocheński pozostawał jednak w mieście, ryzykując więzieniem i śmiercią za zarzucaną mu przez komunistów kolaborację z III Rzeszą. Bocheński miał jednak to szczęście, że miał możliwość spotkania się z komunistycznym dygnitarzem do spraw szczególnych, Jerzym Borejszą, którego specjalnością było przekonywanie do współpracy z polskimi komunistami. W hotelu pod Różą przy ulicy Floriańskiej Bocheński miał zaczepić zdziwionego Borejszę śpieszącego się na samolot. Po 15 minutach Borejsza istotnie zadzwonił na lotnisko i przełożył go na późniejszy odlot. Bocheński roztoczył przed nim gotowy program ugody pomiędzy skrajną prawicą, nieprzejednaną kontrrewolucją, obozem katolickim, a nowym reżimem komunistycznym.
To znaczy w ramach ogólnie odpowiadających tym, jakie zilustrowanej powyżej atmosferze leninowskiego NEP-u zwano poputniczestwem, a zgodnie z dzisiejszą teorią realnej polityki. Kogo by pan proponował postawić na czele takiego ugrupowania? Zapytał Borejsza. Bolesława Piaseckiego, jeżeli jeszcze żyje. To ma być z pana strony żart? Nie, mówię najpoważniej na świecie. Bolesław Piasecki posiadał olbrzymi wpływ na przedwojenną młodzież i miał możliwość, aby infiltrować swoimi działaczami młodzieżowe organizacje związane z sanacją. Sprzyjały mu w tym jego osobiste umiejętności przekonywania ludzi. Borejsza w lot pojął doniosłość argumentów. Na ówczesnym etapie sytuacyjnym pierwszym postulatem nowej władzy było oczywiście, aby nie uznana została przez naród za władzę okupacyjną, a za władzę polską, bez względu na emocjonalny do niej stosunek. Plan Bocheńskiego był najklasyczniejszym planem ugody pomiędzy nacjonalizmem i komunizmem. W tym czasie Piasecki miał zostać aresztowany przez NKWD za szerzenie antysowieckiej propagandy na wschód od Bugu. Dostał od komunistów ultimatum: albo legalna opozycja, albo śmierć. Pax na początku swojego istnienia próbował docierać do emigracji, zniechęcać do wspierania partyzantki antykomunistycznej ze względu na olbrzymie straty, jakie poniósł polski naród w czasie wojny. W późniejszym czasie Pax wspierał infiltrację Kościoła katolickiego, tworząc alternatywę dla konserwatystów, którzy woleli szukać porozumienia z władzą komunistyczną. Co istotne, Józef Mackiewicz nie nazywa Piaseckiego i Bocheńskiego agentami. Podkreśla, że obaj panowie kierowali się politycznymi motywami niż samą chęcią współpracy z nowym reżimem. Niestety, etap zwalczania Kościoła już pracą agenturalną był. Piasecki miał być niezwykle uprzywilejowanym człowiekiem, który tworzył fałszywe katolickie media, które wspierały komunistyczną propagandę. Co ciekawe, Pax, chcąc podważyć autorytet samego papieża, posiadał też struktury za granicą. Zostały jednak one przez Watykan zdekonspirowane. Gomułka usunął zagraniczną agenturę Paxu, ale zachował tę krajową. Bolesław Piasecki był jednym z najbardziej prokościelnych polityków Polski międzywojennej, a mimo to skończył jako agent Urzędu Bezpieczeństwa działającego pod kierownictwem pułkownik Luny Brystygyrowej. Przypadek Piaseckiego nie jest jedynym przykładem znanego nacjonalisty, który ostatecznie poszedł na współpracę z komunistami. W artykule Rzeczpospolitej pod tytułem Realizm Giertychów znajduje się akapit opisujący stosunek do Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej Jędrzeja i Macieja Giertycha, kolejno dziadka i ojca obecnego posła Platformy Obywatelskiej Romana Giertycha. Rodzina Giertychów posiada długie tradycje nacjonalistyczne. Jędrzej Giertych, podobnie jak Bolesław Piasecki, cieszył się w latach 30. sympatią wśród wielu młodych nacjonalistów. W swoich pracach, podobnie jak współcześnie Grzegorz Braun czy Stanisław Michalkiewicz, opisywał wrogi wpływ masonerii i licznej mniejszości żydowskiej na państwo polskie.
Przed rozbiorem Czechosłowacji sympatyzował też z III Rzeszą i włoskim faszyzmem, odcinając się jednak od ich biologicznego rasizmu. Cały czas Stronnictwo Narodowe i organizacje z nimi związane opierały się na naukach Kościoła. Jędrzej Giertych brał udział zarówno w wojnie polsko-bolszewickiej, jak i kampanii wrześniowej. Całą wojnę spędził w niemieckich obozach jenieckich, z których próbował uciec. Po II wojnie światowej wyjechał z rodziną do Wielkiej Brytanii. PRL cenzurowało jego pracę aż do pewnego momentu, w którym Jędrzej opowiedział się po stronie generała Jaruzelskiego w konflikcie z Solidarnością. We wspomnianym artykule Rzeczpospolitej możemy przeczytać. Jedną z największych kontrowersji dotyczących Jędrzeja Giertycha jest jego postawa w latach 80. W 1982 roku opublikował broszurę Co robić?, w której pisał, że Jaruzelski jest najbliższy temu, co odpowiadałoby polskim dążeniom narodowym, i poparł wprowadzenie stanu wojennego. Komuniści wykorzystali później tę deklarację, drukując fragmenty broszury Giertycha w Żołnierzu Wolności, tubie propagandowej reżimu. Było kilka przyczyn, dla których Jędrzej Giertych zdecydował się na ten krok, tłumaczy historyk profesor Jan Żaryn. Przede wszystkim uważał on, że w długiej perspektywie Polska musi porozumieć się z Rosją. Podkreślanie wspólnych polsko-rosyjskich interesów było w jego mniemaniu nieodzowną częścią politycznej koncepcji Romana Dmowskiego. Problem w tym, że dla Dmowskiego przymierze z Rosją nie było dogmatem, tylko doraźną taktyką, dodaje profesor Żaryn. Jędrzej Giertych sprzeciwiał się metodom konspiracyjnym. Miał również negatywny stosunek do PRL-owskiej opozycji. Sądził, że Solidarność została zdominowana przez KOR, organizację jego zdaniem kryptokomunistyczną, żydowską i masońską, która prowadzi Polskę ku katastrofie, tłumaczy profesor Żaryn. Syn Jędrzeja, Maciej Giertych, przyjechał do kraju w 1962 roku. Z zawodu był lekarzem, ale politycznie pozostawał wierny nacjonalizmowi, niechętnie patrząc na komunistyczną władzę. Dalej w tym samym artykule Rzepy zostało napisane: Gdy Maciej zaangażował się w życie publiczne, jego poglądy siłą rzeczy wywołały kontrowersje. Trzymał się on bowiem w kraju linii wyznaczonej przez ojca w Londynie. Ocena działalności publicznej profesora Macieja Giertycha w latach 80. jest trudna, mówi Marek Jurek, współzałożyciel i członek opozycyjnego ruchu Młodej Polski. Z jednej strony miał on kontakt z londyńską emigracją, stała za nim piękna karta wojenna jego ojca i prowadził pożyteczną działalność, kolportując wydawane w Londynie książki i prasę. Z drugiej jednak strony był negatywnie nastawiony do działalności opozycyjnej, którą prowadziliśmy i nieraz wchodziliśmy z nim w ostre spory.
Później okazało się, że nasza ocena sytuacji była o wiele trafniejsza niż tak zwany realizm Giertychów. W 1986 roku Maciej Giertych wszedł do Rady Konsultacyjnej przy przewodniczącym Rady Państwa, którym był wówczas Wojciech Jaruzelski. Rada była ciałem doradczym o niesprecyzowanych kompetencjach, za pomocą którego komuniści chcieli nawiązać kontrolowany dialog z opozycją. Nie udało im się to, bo opozycja zbojkotowała Radę. Maciej Giertych brał udział w jej pracach aż do końca w lipcu 1989 roku. Na ostatnim posiedzeniu mówił m.in., że politycznie nie wolno nam rezygnować z oparcia o Rosję. Zachód o polski Gdańsk bić się nie będzie. Natomiast Związek Radziecki nas militarnie ochrania. Jest też wypróbowanym partnerem gospodarczym. Giertych pokładał wówczas w generale Jaruzelskim nadzieję na utrzymanie stabilności kraju. Potrzebny jest nam u steru ktoś, kto zapewni trwałość sojuszu ze wschodnim sąsiadem. Rolą prezydenta będzie pilnować, by nie przejść z deszczu pod rynnę, byśmy nie stracili tych pozytywów, które daje nam oparcie o Związek Radziecki. Tylko pan, panie przewodniczący, może nam to zagwarantować, mówił na posiedzeniu Rady, zwracając się do Jaruzelskiego.